Jarltech News. Witajcie, nazywam się Remek Kaczewski, pracuję w firmie Jarltech i opowiem Wam o nowościach na rynku autoID. W krótkiej dwuminutowej pigułce przybliżę Wam informacje o nowościach i promocjach Zebry, Honeywella, Datalogica, Elo, Iiyamy i wszystkich innych producentów, których Jarltech ma w swojej ofercie.
Jarltech. W tym tygodniu część z Was spotka się z nami podczas Jarltech Christmas Party, podczas którego w świątecznym klimacie podsumujemy sobie rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Oczywiście dla naszych gości przygotowaliśmy kilka niespodzianek. Tymczasem w ubiegłym tygodniu w naszych newsletterach mogliście poczytać o urządzeniach Zebra. Przesłaliśmy Wam też zaproszenie na ostatni w tym roku Jarltech Lab, który odbędzie się trzynastego grudnia. Wspólnie z Tomkiem Dzideczkiem opowiemy, jak zmieniała się oferta Zebra, co pojawiło się nowego w tym roku oraz jakie są plany na przyszły. Startujemy tradycyjnie o dziesiątej trzydzieści. Zapraszam do uczestnictwa. W Waszych skrzynkach mailowych znajdziecie jeszcze jedno zaproszenie na webinar organizowany wspólnie z Getac pod hasłem Getac Select and Android Solution Update. Spotkanie w języku angielskim poprowadzą eksperci z Getac, którzy opowiedzą o ostatnich aktualizacjach produktowych tego producenta oraz o jego strategii związanej z Androidem. Star Micronics, producent drukarek paragonowych, obchodzi siedemdziesiątą trzecią rocznicę powstania. Zgodzicie się pewnie, że to niezły wynik w naszej branży. Życzymy firmie kolejnej siedemdziesiątki, a Was zachęcam do zapoznania się z portfolio tego producenta. Są tam naprawdę fajne, a przede wszystkim proste w obsłudze urządzenia. Zebra. Wielu z Was czeka chyba na najnowszy flagowy terminal Zebra M C dziewięćdziesiąt cztery. Producent zaktualizował swój portal o informacje dotyczące tego urządzenia. Zachęcam do zapoznania się. Z kolei uchwyt skanujący R F I D oznaczony symbolem R F D osiem tysięcy pięćset zostanie wycofany z produkcji. Ostatnie zamówienia przyjmowane są do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, natomiast ostatnie wysyłki z tym urządzeniem mają być realizowane do dwudziestego dziewiątego czerwca przyszłego roku. I uwaga, wsparcie techniczne, nie serwisowe, kończy się dwudziestego dziewiątego grudnia. Natomiast wsparcie serwisowe zakończy się dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Następcą tego urządzenia jest R F D czterdzieści. Datalogic. Włosi po raz kolejny zmienili datę wycofania z produkcji terminala Scorpio X cztery. Początkowa data trzydziestego grudnia tego roku została przesunięta na trzydziesty pierwszy marzec przyszłego roku. Przypomnę, że data zakończenia produkcji tego terminala była przesuwana już kilkakrotnie. Najwyraźniej ciągle jest zapotrzebowanie na terminale z Windowsem. Przypomnę, że jest to już ostatni terminal, który można jeszcze jako nowy, prosto z fabryki, kupić w wersji z Windowsem jako systemem operacyjnym. Epson. Tu również producent informuje o zakończeniu produkcji. Drukarka T M M trzydzieści dwa N T kończy swój żywot na liniach produkcyjnych. Jej następcą jest T M T trzydzieści trzy. Ma ona wbudowany interfejs na karty microSD, które może, mogą być wykorzystywane w rozwiązaniach fiskalnych.
T S C. Producent drukarek poinformował o zakończeniu produkcji wybranych kartridży do C P X cztery P. Cztery takie pojemniki mają ustawioną datę end of life na osiemnastego grudnia. Zwróćcie na to uwagę przy zamówieniach i w razie potrzeby zaopatrzcie się w zamienniki. Producent z Tajwanu zapowiedział wprowadzenie nowej serii drukarek do swojej oferty. Będzie ona oznaczona symbolem H. Odpowiednio D H i T H dla drukarek termicznych i termotransferowych. W ramach serii będą dostępne drukarki dwu- i czterocalowe, dwieście i trzysta D P I, jak również w wersji dla healthcare. O szczegóły pytajcie swojego opiekuna.